Grill w weekend, ulubiony sposób na obiad, gdy pogoda dopisuje. Warto się za to zabrać z głową, by grillowanie było przyjemnością, a dania z rusztu smakowały wszystkim. Co i jak grillować, by grillowa impreza była udana? Grillowany weekendowy obiad, czemu nie? Jeśli tylko pogoda pozwala, warto odmienić menu i biesiadować na świeżym powietrzu. Podpowiadamy, co trzeba zrobić, by posiłek na świeżym powietrzu zaliczyć do udanych. Menu na grilla, przysmaki dla każdego. Jak skomponować menu na grilla, by nie spędzić całego dnia w kuchni, a jednocześnie, by każdy znalazł na grillu coś pysznego dla siebie? Podrzucamy garść przepisów, które usatysfakcjonują zarówno miłośników mięsa, jak i wegetarian, dorosłych i dzieci. Te ostatnie zresztą warto wciągnąć w przygotowania uczty na świeżym powietrzu. Można zatrudnić je do nabijania na szpadki składników, szaszłyków, do nakrywania do stołu, szczególnie jeśli korzystamy z zastawy plastikowej lub papierowej, wtedy nie grożą nam straty. Przykładowe menu: grillowany kurczak w miodowej glazurze, trzy przepisy na sałatki do dań z grilla, jak urządzić udane garden party, szaszłyki z indykiem i boczkiem, jak zrobić soczystego indyka z grilla, grillowane pieczarki portobello, nadziewane ziemniakami i batatami kotlety mielone z grilla, z orzechami włoskimi. Jak przygotować marynatę do warzyw na grilla? Cztery propozycje karkówka z grilla prawdziwie po męsku, przepis według Gordona Ramsaya, zatar pikantny, arabska marynata do mięsa na grill, grillowane truskawki z niebieskim serem, oryginalne szaszłyki z grilla, gruszka z grilla, z żurawiną i serem pleśniowym. Jak grillować wołowinę, porady i najlepsze przepisy, wideo, jak grillować, by wszystko się udało. Technika ma znaczenie. Jeśli grillowanie to podstawa naszej kuchni w ciepłej porze roku, to warto zainwestować w dobry grill. Gdy lubimy aromat, jaki daje ogień, niech będzie to dobry grill węglowy, na nim grillowanie będzie o wiele łatwiejsze i zdrowsze. Jak wybrać dobry grill węglowy? Czym się kierować przy zakupie grilla węglowego? Jak rozpalić grilla? Jakiej podpałki użyć? Co i jak grillować metodą bezpośrednią, pośrednią i pięćdziesiąt slash pięćdziesiąt. Czym różnią się te trzy sposoby grillowania? Grillowanie na desce cedrowej, jak grillować łososia na desce? Źródło, X News. Zobacz wideo, grillowanie według Mikołaja Reja. Co kucharz poleca wrzucić na ruszt?